Witam wszystkich w kolejnym odcinku Przygód z Minecraft. Nie odzyskałem niestety żadnej rzeczy, ale zgrałem sobie nową teksturkę. Tak ona wygląda oto. Widzicie kilof? Widzicie mnie? Bardzo ładnie. Naprawdę. Pierwsza klasa. Nie podam linku, bo zapomniałem. Ha, ha, ha. Tak drzwi wyglądają. Piasek bardzo ładnie tutaj zrobiony. Okno, o, świnia. Gwałciciel. Świński gwałciciel. Postanowiłem, że pokażę wam, gdzie jest ten portal. I nie... Nie wkurzę się po prostu, że nie przegoni mnie tak łatwo piekło. Dlatego niech się szykuje na kolejny wjazd. Oh yeah. Tak on wygląda. Widzicie, widzi, widzieliście, gdzie on jest. Tak. Tam, gdzie ksiądz powinien stać. Ładnie ta teksturka wygląda, naprawdę. Ale mi się nudzi. Wykopię sobie trochę netherracku. Dzisiaj wam pokażę wszystkie materiały z netheru. Tfu, niedobry nether, niedobry. No, trochę dużo tam do przejścia.
Nie, wiesz, chyba nie widać się.
Czekajcie chwilę.
Przyczyny żadnej do tego, żeby, żeby to
No. Wróciłem. Widzieliście, jak efektownie i pięknie umarłem. Sorry za te rozmowy. Mój brat.
Ale i tak mnie to nie przegoni. Zabiję diabła Netheru. Tak. Ta, można sobie pomarzyć. Nie ma diabła w Netherze. W Minecrafcie. Wibra szmata, to jest szmata. Ta. Tak sądzę. pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto procent osób twierdzi tak samo jak ja. Zrobił se kilof. Planuję zrobić pięćdziesiąt, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt odcinków. O nie, znowu ten gwałciciel, won. No. A potem druga seria może takich przygód jak J J Joker. Słyszę creepera. Gdzie jest? O nie, to chyba mi się tylko wydawało. A nie creeper! O nie, spokojnie, kolego. O nie, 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 ten face, nie. Nie wolno. Nie wolno, nie wolno, nie wolno. Pan dobry, pan dobry, giń, giń, giń jak na prawdziwego creepera przystało. Nie wybuchaj. A, i chcę zrobić odcinek z T N T. Ho, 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 triumf. Naprawdę ładna teksturka.
Nie, ta świnia mnie wykończy. O nie, zombie. Zombie strzeże wrót do mojej świątyni. Dobry zombie, ale zwalniam cię ze służby. Odbieram ci oznakę. Giń. Tak. Spoczywaj w pokoju, nieczysta duszo. Fajnie ten nawet wygląda potwór. I tutaj wrzucać dary. I wchodzimy z powrotem do Netheru. A, i będę pracował nad tym save'em jednak. Może będzie. Nie wiadomo. Weźmiemy sobie trochę na teraku i postaram się nie wpaść, żeby lawa ta lawa. Ale nic mi się nie stanie przez nią. No, niebezpieczny trochę. Akurat musiałem na jakiejś półce w suficie mieć portal, gdzie dzieli mnie od morza lawy dwa, dwie klocki w dół. Tak. Raz mi się zdarzyło, że portal miałem na jakiejś wysepce, gdzie tylko były klocki, pod którymi był portal. I jak cały czas wynurzałem się, to wpadałem. No i tu w po... Robimy sobie dalszą drogę. Zrobię sobie też dom tutaj w Netherze. Ale nie z drewna.
Już taki nie było zrobienia nikogo? Nikogo.
Znowu mój brat. O, Pigmej. Siemanko, Pigmej. Impreza widzę, że idealna. Pozwól, że się wproszę.
Wiem, że tak ładnie, al, al, albo nie wproszę. Jeśli to impreza dla gejów, to się nie wproszę. Bo widzę, że się coś do mnie przedstawiałeś. Precz dusza nieczysto. O, gasta widzę. O nie, kolejny gwałciciel. Trzeba uciekać. Co mnie? Walnęło. A, gast. A wali mnie to. Włączam na peaceful. Sobie zrobię tunel. I się nie będę śpieszył, żeby nie wpaść z powrotem. O, w końcu jesteśmy. Tak, trzeba schody zrobić. O, ale fajnie. To, co widzicie, to jest piasek dusz. Najczęściej go się stosuje do portu, ponieważ jest on, nie widać tego, ale jest on mniejszy od normalnego bloka i on o wiele wolniej się chodzi na nim. I dzięki to nie niszczy łodzi, bo na przykład łódź, jak się parę razy poobija o normalną ziemię, widzicie jak wolno chodzę o normalną ziemię, to zniszczy się, a tak to nie. Wydobędę go trochę i widzicie, lekko tam jakieś pootwierane paszcze tam na tym piasku. Typowy nether. A, ale fart. Widzicie?
Już by mnie nie było. Zalepię to. A tam się będę pchał? Albo nie. Wyjątkowo się wolno chodzi. O, widzicie to złote? To wydobędziemy. To się świeci bardzo. I można... I wy, wypada z tego parę takich, tak jakby siarki, tylko że złotej. I <clears throat> to powiedzieć, zrobimy z tego taką lampę. Jak. Bo chcę zrobić w końcu <clears throat> swoje sekretne miejsce. Widzicie? Pod nosem. Widzicie, takie coś wypada. Widzicie co, ja za chwilę będę odcinek już kończył, bo chyba już czas. I to potem wszystko wydobędę. Bo co to za atrakcja oglądać, jak ktoś coś wydobywa. Tyle. Aż tyle sztuk. Zrobię sobie podejścik z netherracku. I zakończymy ten odcinek w piekielnym stylu. Ho, ho, ho. A więc, drodzy mieszkańcy piekła, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. I liczę na was.